Potrzebni, kochani.
Najnowocześniejszy sprzęt, więcej poradni i bardziej komfortowe warunki. Klinika okulistyki w Szpitalu Wojskowym w Krakowie przeszła gruntowny remont. Dzięki temu będzie można wykonywać więcej skomplikowanych zabiegów chirurgicznych, na przykład przeszczepów rogówki.
Nie wszystkie ośrodki są w stanie te zabiegi wykonywać. Jesteśmy jednym z dwóch w Małopolsce. Jako że pacjenci ciągle potrzebują tego typu terapii, ciągle jest za mało w Polsce tego typu zabiegów, staramy się zwiększać ilość i, i pomagać w tym zakresie. Klinika okulistyki realizuje leczenie jaskry, poradnia rogówkowa i zabiegi przeszczepienia rogówki z tym związane. Poradnia siatkówkowa bardzo rozbudowana, ale także programy lekowe, program lekowy w cukrzycowym obrzęku plamki i w starczym zwyrodnieniu plamki żółtej.
Nagle dostałam zaćmy. Bardzo szybciutko termin dostałam operacji. Bezboleśnie, ja się bałam, ale to nie ma się czego bać. Bardzo szybciutko, laserowo, piętnaście minut. I w tym samym dniu wyszłam. Wzrok od razu odzyskałam. Miesiąc czasu minęło. Mam kwalifikację do drugiego oczka. No ale myślę, że na przyszły tydzień zabieg będzie.
Zapewniamy szeroki zakres diagnostyczny i terapeutyczny dla naszych pacjentów, zarówno w ramach poradni specjalistycznych, takich jak poradnia rogówkowa, siatkówkowa czy też jaskrowa, oraz oczywiście leczenie hospitalizacyjne, zabiegowe.
Zwiększamy teraz właśnie zakres działalności, mamy bardzo dużo zabiegów. Wydaje mi się, że dla pacjentów też bardzo komfortowe warunki, wszystko jest nowoczesne.
Na samej górze proszę spróbować.
V jest w środku, ale Y, V.
Mhm.
Niski poziom wody w jeziorze Czorsztyńskim odsłonił fundamenty domów dawnej zalanej wsi Maniowy, wyburzonej podczas budowy zapory w Niedzicy. Lustro wody utrzymuje się aktualnie około trzech metrów poniżej normy. Czy to